Nazywam się Wiktoria Zielińska, jestem agentką nieruchomości, która z pełnym zaangażowaniem podchodzi do każdego zlecenia. Moja determinacja i chęć ciągłego rozwoju pomagają mi spełniać oraz przekraczać wymagania moich klientów. Równolegle kontynuuję studia na kierunku wokalistyka estradowa, co rozwija moje umiejętności artystyczne oraz uczy dyscypliny i skutecznej komunikacji. W wolnych chwilach chętnie jeżdżę na rowerze oraz szukam nowych przepisów kulinarnych. To właśnie wtedy ładuję energię do kolejnego działania. Jako agentka nieruchomości chcę nie tylko pomóc w znalezieniu czy sprzedaniu nieruchomości, ale także budować relacje oparte na zaufaniu i profesjonalizmie. Zapewniam kompleksowe wsparcie na każdym etapie transakcji, dbając o to, by cały proces był dla Państwa jak najbardziej komfortowy. Współpraca ze mną to gwarancja indywidualnego podejścia, zaangażowania oraz pełnej satysfakcji.